O, witajcie moi kochani, to SimMess. Jesteśmy po raz kolejny u Borejków. E, I właśnie zaczyna nam się poród. Nasze pierwsze borejkowe maleństwo. E, dziecko Pawła i Tosi za chwilę przyjdzie na świat. Także to sławo, proszę cię bardzo, to słowo. <laughs> Urodź dziecko. E, powiem wam, że znowu o mały włos, abym przegapiła, ponieważ grałam przez chwilę w trochę innym e, miejscu, a my tu dzisiaj w ogóle mamy sporo rzeczy do e, ogarnięcia, takich, których się chyba nie spodziewacie. Ale to za chwilę, bo szczerze mówiąc planowałam to zrobić jeszcze przed tym porodem, a tu Tośka mi zrobiła niespodziankę. Źle sobie wszystko policzyłam, no i wyszło jak wyszło. E, czy ty się, mój kochany, denerwujesz? O, i co my tu mamy? Mamy dziewczynkę! Dlaczego u Borejków tych głównych rodzą się prawie wyłącznie dziewczynki? Czy ktoś mi to wytłumaczy? E, I ja nie mam imienia. A wy mi dawaliście jakieś takie fajne pomysły na damskie imię. Kurczę, nie pamiętam. Miałam sobie zapisać. Nie, zaraz, ja sobie te imiona zapisałam. Chwila. Zapisałam sobie. Zapisałam sobie. Wszystko się zgadza. Słuchajcie, moi drodzy, nasza pierwsza córka w trzecim pokoleniu Borejków będzie miała na imię Czesława. Jest to jedno z imion, które wy sugerowaliście, a jednocześnie jest to imię jedne z, jednej z moich prababci, więc jest Czesia. Mała Czesia. Zaraz zobaczymy, jak nasza mała Czesia się tutaj prezentuje. O Boże, jaki purchlaczek słodki. No piękności, piękności. E, dobrze, moja droga. Od razu, ojejku, no zbiorę brudną pieluszkę, zmień. A nie, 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 przepraszam, bo to Paweł jest. Zmień brudną pieluszkę i nakarm ją. I możesz ją może pokazać mężowi? Możesz go, możesz ją pokazywać? Pokazuj Pawłowi. Reszta śpi, rodziny jeszcze, także wiecie, nie będziemy im zawracać tutaj głowy. Jest czwarta rano. Ja myślę, że wy sobie jeszcze dośpicie. Pawełku, gdzie ty, gdzie ty poszedłeś? Aha, bałeś się po prostu i musiałeś wyjść. No wcale ci się nie dziwię. Podejdź tutaj, mój drogi.
Trochę obniżę ściany. No chciałabym, żeby ona e, ci maleństwo pokazała, ale nie wiem, czy da radę to zrobić, bo chyba musi być, e, tak, chyba musi być dziecko na środku pokoju, musi być bardzo dużo miejsca. Dobrze, więc moja droga, idź skorzystaj. A ty, mój drogi, e, czy możesz ją po prostu poobserwować, nie, e, nie zawracając, nie budząc jej? Nie możesz. To to idź spać w takim razie, potem ty, moja droga, też idź spać. E, a my się widzimy rano, kiedy wszyscy już wstaną. No dobrze, moi kochani, jak widzicie, nasi seniorzy już tutaj czekają za śniadaniem na młodych. Nawet Waldemar herbatę zrobił, zaparzył tutaj w tym ładnym dzbanuszku. Paulina czeka, o, nasza młoda mama wstała. Kochana, przebierz się proszę, wiem, że tak ci jest wygodnie, ale zmień strój na codzienny. Myślę, że możesz ten, myślę, że zrobimy jej jeszcze jakiś codzienny niedługo. I ty, mój drogi, też już widzę, idziesz, też musisz się, widzę, przebrać, więc ogarnę ich wszystkich. Dobrze, moja kochana, myślę, że możesz już sobie wziąć porcję. Ty możesz zjeść w takim razie to, to co tutaj jest. Tak, będziecie się teraz wszyscy przesiadać, bo przecież no, nie da się, wiecie, nie da się zjeść w miejscu, w którym się siedzi, ale w porządku, niech tak będzie. Ty widzę, mój drogi, poszedłeś umyć ten kubek po herbacie, ale chodź tu, zjedz coś jeszcze. No i porozmawiajcie sobie tutaj chwileczkę. Zachwycaj się pięknymi motylami, ojej. <laughs> Przechwalaj się rodziną. Myślę, że tutaj to chyba Tosia mogłaby się teraz przechwalać rodziną, ale możesz porozmawiać na przykład o ciepłej pogodzie z teściową. A ty może z siostrą trochę pogadaj, co? Popraw jej humor, zapytaj ją, jak tam w szkole. Właśnie jest czwartek. Kochana, czy ty masz odrobione lekcje? No, nie masz odrobionych lekcji, to jeszcze, może jeszcze zdążysz, a tutaj tata ci może pomoże, bo on się czuje dobrze, dziadek Waldemar, więc pomoże tutaj młodej w odrabianiu lekcji. No właśnie, kochana, jak tam to się odbyło? Wszystko w porządku, dobrze się czujesz? Jak tam maleństwo, czy zdrowe? Może chodźcie dziewczyny obie, podejdźcie tutaj na górę, babcia na pewno chce dzieciątko zobaczyć. Swojego wnuka. No, no nie, nie pierwszego, ale właściwie wnuczkę, pierwszą wnuczkę. Podejdź tutaj, tak, pokołysz ją, porozmawiaj i przytul. Nie wiem, czy ty tu z nią podejdziesz, chyba nie, ale ty jesteś flirciarska i ja myślę, że ty mogłabyś z tym swoim mężem troszeczkę y, też właśnie poflirtować. Dlaczegoż by nie? A gdzież on poszedł? Gdzie ty jesteś? Aha, rozmawiasz tutaj z siostrą, też w sumie mógłbyś pomóc. Nie wiem, czy możecie obaj pomagać.
E, chyba nie, ale chodź tu, podejdź. Pogładź męża po policzku. Ja myślę, że ojoj, tu jest strasznie dużo roboty. Myślę, że możecie o, razem sobie tutaj podejść i popracować wspólnie w ogrodzie. Pszczoły są wkurzone, więc nie będziemy znowu was tutaj zmuszać do jakichś działań. A ty, moja droga, jak odrobisz lekcję, to posprzątaj kuwetę. No i dziadka znowu zagonimy do pracy. No niestety, takie życie, takie życie. Weź, mój drogi, odłóż to. O, Czesława i Paulina teraz się bardzo przyjaźnią. Jak miło. Dobrze. E, zrób mebel, dziadku Waldemarze. Kolejną wannę, bo tutaj teraz musisz zadbać o przyszłość młodego pokolenia. A ty, skoro skończyłeś, to weź, mm, popraw żonie humor i jeszcze bardzo bym cię prosiła, żebyś... Oj, a tutaj coś jest? Weź pocztę. E, nie wiem, co tu mogło przyjść. I ty masz chyba jakąś piosenkę do dokończenia, jeśli dobrze pamiętam. Kontynuuj ludowa przyśpiewka. Czekajcie, czy on ją którąś ma skończoną? Kontynuuj. Kontynuuj. Kurczę, nie wiem, na jakim one są etapie. Cóż tu się wydarzyło? Macie nowe odczucie? Pokaż. Czy to jest zakochana po uszy, czy to jest ta najnowsza? Bo ja teraz nie wiem. No głęboka rana, słuchajcie. Mm, poczucie krzywdy. Oj, oj, oj. Moja droga, ty tu musisz zadbać o tego swojego męża, bo naprawdę odstawiłaś na tych urodzinach y, dziad, dziadków, swoich teściów właściwie po prostu, no odstawiłaś, no co ci mam powiedzieć. Wiesz co, moja droga, y, ja bym jednak chciała, żebyś budowała więź z pszczołami, bo tutaj jak nam Paulina odejdzie, to będziemy mieć przerąbane, y, więc y, musisz się niestety zająć tymi. Dobra, no i tak cię urządlą. Jak się miewa dziecko? Dziecko miewa się dobrze, ale twój mąż jest jakiś taki spięty. Gdzież on? Kochany, ty miałeś... Yy, dlaczego nie możesz? Co tobie jest? Zmęczenie technofoba, ale tu nie ma nic technologicznego. Ja nie wiem, o co ci chodzi. Gratuluję nowego członka rodziny. No tak, pocałuj go w takim razie. Weź go, podejdź do niego troszeczkę i go uspokój. Nie wiem, czy możesz mu w jakikolwiek sposób, słuchaj, pomóc. E, może popraw mu humor. Bo on, moi drodzy, właśnie odebrał list od Ruperta, który zaprasza go na swój ślub. I tym będziemy się dzisiaj zajmować. E, dokładnie właśnie tym. Czyli wybierzemy się razem z młodymi Borejkami do Ruperta, do jego rodzinnego domu. E, no i będziemy mu towarzyszyć w tych ważnych dla niego chwilach.
No i jesteśmy, moi kochani, w domu Ruperta. I powiem wam tak, <laughs> Paweł jak zobaczył dom Ruperta, to yy, oniemiał troszeczkę. Yy, I mówi tak: Rupert, ale ty nie mówiłeś, że ty jesteś obrzydliwie bogaty. E, moja droga, ty miałaś zadanie do wykonania. Proszę tutaj nie, e, nie siedzieć sobie i nie czytać, tylko zgań ją proszę za czytanie. To jest mama Ruperta. Tutaj tu, tu siedzi mama Ruperta i właśnie będzie służbę e, opierniczać. Mm. Chciałabym, żebyś się zajęła, y, przyrządziła posiłek na przyjęcie, ale coś, coś mi wyskakuje, że nie może ona tego zrobić, więc y, no nieważne, zobaczymy. Albo to zrobi, albo nie. W każdym razie będziecie teraz tutaj świadkami, jak mama Ruperta y, opitala służbę. Aha, a służba ma to w tyłku, z tego co widzę. <laughs> E, tak, Anna jest trochę zirytowana. No trudno, trudno, do roboty. To znaczy, w sensie, no właśnie, do roboty. Dobrze, moja droga, pochwal tutaj przyjaciela, pochwal młodą parę, yy, znaczy, no właśnie, pogratuluj im nowego członka rodziny, nowego dziecka. Yy, Rupert, ty powinieneś się trochę na mamę wkurzyć yy, za to zachowanie yy, wobec służby, bo ono było szczególnie przy gościach yy, jednak niezbyt miłe, więc yy, proszę cię, obraź ją, powiedz jej, że się zachowuje niewłaściwie, w szczególności przy gościach. No, możesz ponarzekać na falę upałów, zignorujesz troszeczkę tutaj zachowanie swojego sima. Poza tym zapytaj go, jak tam jego, jego zawód, bo ją bardzo bawi zachowanie syna, że on się zajmuje jakimiś pierdołami, za przeproszeniem, i po prostu powinien się zajmować domem i powinien się zajmować majątkiem, a nie jakimś opowiadaniem dowcipów. Więc ty, mój drogi, możesz poudawać przed nią osobistość, a poza tym jeszcze bym chciała, żebyś skłamał na temat kariery zawodowej. No jak widzicie, Rupertowi się z rodziną niespecjalnie układa i to wyraźnie, wyraźnie widać. Tutaj jest jego jeszcze wuj, brat jego matki, więc ja bym może tego wuja poprosiła, żeby podszedł do nas i trochę właśnie z nami porozmawiał, ponarzekał na tego swojego siostrzeńca, który nie chce się uczyć, nie chce przejąć majątku. Rupert, ty zasadniczo masz tego dość, w związku z czym ja cię wyślę, żebyś yy, po prostu, o właśnie, tutaj może yy, zajmij się yy, tą panią, możesz z nią porozmawiać, pocieszyć ją po prostu. No, widzę, że wszyscy są źli wkurzeni, bo jest gorąco, no ale cóż. Aha, i robią się głodni, więc zaraz usiądziemy do stołu. No i widzicie, sytuacja wygląda tak, że Rupert zaprosił e, swoich przyjaciół na swoje wesele. Goście wszyscy jeszcze nie zjechali, ponieważ on ich zaprosił troszeczkę wcześniej, żeby z nimi dłużej pobyć. Myślę, że jest tu jadalnia, jest. Chodź tu, Rupert, i zawołaj wszystkich na posiłek. Przyjdziemy, zjemy. Ale gdzie wy idziecie? Tu siadać, tu się je. Nie po to jest jadalnia, żeby jeść w pokoju. Proszę bardzo, wszyscy do jadalni, zapraszam. <laughs> Boże, z tymi simami. Z tymi simami to jest po prostu wieczny problem. Weź porcję. No i powiedz, o, obiecaj jej zadedykować utwór, tak. Nie, ale czemu wy po sobie sprzątacie? Boże, tacy dobrze wychowani goście, po prostu jest ich tu za dużo, nie ogarniam. Ale myślę, że... Która jest godzina? Jest godzina szesnasta, oni się robią powolutku trochę zmęczeni. No będę ich za chwilę może kładła do łóżek. Tak, Rupert poszedł zjeść tam, nie będzie jadł z matką i z stryjem, bo są denerwujący. Ech, no takie życie, takie życie. O, wszyscy się spotkali w łazience. Cudowne, po prostu cudowne. Tak, Rupert przyszedł pozmywać, wszyscy przyszli pozmywać do łazienki. To są, to są dobrze wychowani simowie, słuchajcie. Gdzie tam służba niepotrzebna. Zobaczcie, muszę wam przecież pokazać, jak wygląda rodzinna chałupa Ruperta. No, to jest normalnie Downton Abbey. No, Rupert nie przyznawał się przyjacio- przyjaciołom do tego, że dziedziczy fortunę, bo zasadniczo on tej fortuny nie chce. On jest kompletnie niezainteresowany. Jego zdaniem po prostu to jest przeżytek i tego się nie da już w tej chwili, w tych czasach utrzymać i on nawet nie zamierza próbować. No ale jego rodzina zamierza go ożenić z daleką kuzynką, majętną panną, która tutaj pomoże utrzymać cały ten Majdan. No więc wiecie, no, próbują tutaj taki właściwy mariaż y, zrobić. I ja nie wiem, Paweł, dlaczego ty ciągle masz problem, jak wychodzisz. Jesteś po prostu nieznośny, chciałam zauważyć. Porozmawiajcie troszeczkę, pożartujcie sobie. Chciałabym, żebyście się trochę poroz, wiecie, porozrywali, tak? Och, postaraj się o dziecko w szafie garderobianej. A wiecie co, może to jest całkiem niezły pomysł. Yy, mamo, nie, nie. Paulina, idź sobie. Nie jesteś tu mile widziana. Boże, litości.
Ach, ci simowie.
Arbene.
Myślę, że tak. Myślę, że postaramy się o dziecko kolejne tutaj.
Mips. Watanabe. Abimo Yap.
Czemu nie? Musimy małych borejków troszeczkę natworzyć.
Olamide.
Mój drogi, poparodiuj swoją matkę i swojego wuja, stryja, Boże, brat matki to jest wuj czy stryj, nie znam się na tym. Jak się znacie, to możecie mi podpowiedzieć, ale i tak nie zapamiętam, więc nie musicie. Ojej, ona znowu flirtowała. Czy ona flirtowała z Rupertem? Matko Boska. Nie, to jest dramat. Tak, dramat to jest ostatnio moje ulubione słowo. Pewnie zdążyliście to już zauważyć. Ajajaj, coś ty narobiła. Nie, przepraszam, ale po prostu Tośka, ty jesteś, ty jesteś nieznośna, ty jesteś okropna. E, elegancko go przeproś. Przeproś swojego męża za takie akcje, jeszcze z jego najlepszym przyjacielem. No teraz to już nie mam wątpliwości, że to musiał być Rupert, bo tu chyba nikogo innego e, nie ma, oprócz ewentualnie tego jego wuja, czy tam stryja, czy wszystko jedno. Mam nadzieję, że twój mąż ci wybaczy. Boże, kobieto, naprawdę. Weź, mm, poschlebiaj mu troszeczkę. Możesz go pocałować z pasją. Mam nadzieję, że tego pocałunku nie odrzuci. Jesteście bardzo śpiący. O, tak, Boże, mm, te animacje. No dobra, no Pawełek bardzo, bardzo, bardzo cię kocha, więc myślę, że wiecie, on tak trochę... Ach, no cóż, dobrze, postaraj się o dziecko.
Serpa Pahili.
Skorzystamy sobie, że mamy taką piękną sypialnię i postaramy się tutaj o nowego Borejka.
Renoifabu.
Przy okazji to będzie takie przeprosinowe. <laughs>
Tenani.
Tak, mama przyszła posłuchać, jak Rupert tutaj brzdękoli na pianinie i trochę mu przemówić do rozsądku. Możesz powiwatować, no, że pięknie gra, chociaż nie mam pojęcia, nie wygląda, jakby pięknie grał. <laughs> On chyba na pianinie niespecjalnie potrafi. Ale no dobrze, to nic, to nic. Pożartuj o politykach. I no porozmawiaj z nim, że po prostu on ma obowiązki jako tutaj jedyny mężczyzna w rodzinie. I no musi się z nich wywiązać, no. Nie ma co po prostu się dąsać i, i kombinować, tylko trzeba spełnić swoją powinność. No co tu dużo gadać. Rupert, weź powiedz matce, że yy, jakoś to przełkniesz, no.
No jakoś to przełkniesz, nie wiem. No, możesz ją, o właśnie, obejmij ją czule, tak. Jak dobry syn. Jutro zaczną się zjeżdżać goście, więc e, będziecie musieli być dobrze, wiecie, wyspani i ogarnięci. Ty, moja droga, miałaś też iść e, spać. Gdzie jest twoja sypialnia i twój mąż? Ty się tam nie kręć, bo znowu zostaniesz posądzona o zdradę. Nie wiem, czy ona jest w ciąży, słuchajcie, może być. No było barabara i była satysfakcja, więc różnie może się to skończyć, ale o tym przekonamy się później. Rupert wstał w środku nocy i gdzieś idzie. Gdzież on idzie? O, zobaczcie. Rupert przyszedł do Pawła. A, i Paweł też już nie śpi i widzę, że oni w ogóle nie śpią, bo Rupert ich obudził najwyraźniej. I słuchajcie, Rupert ma do nich dosyć istotną sprawę. Mówi, ubierajcie się szybko, muszę wam coś pokazać. Także załóżcie na siebie coś takiego, wiecie, ciepłego w miarę, no bo jest noc, żebyście nie zmarzli. I chodźcie koniecznie ze mną. No słuchajcie, Rupert wyciągnął ich w środku nocy, tutaj w jakieś takie dzikie ostępy yy, i prowadzi ich, ich dokądś, ale właściwie to prowadzi Paweł, no ale dobra, nie, wnik- nie wnikajmy. <laughs> Nie wnikajmy w to, kto prowadzi tak naprawdę. Tak, i jak widzicie, Rupert przyprowadził ich do jakiejś takiej małej kapliczki przy cmentarzu. Paweł i Tośka są mocno zdziwieni, a jak się okazuje, ktoś tutaj na nich czeka. Rupert, podejdź tu proszę i zrób co należy, czyli pocałuj z pasją swoją wielką miłość. Nie wiem, czy poznajecie, ale myślę, że tak, myślę, że jesteście spostrzegawczy, ponieważ Rupert nie ma najmniejszego zamiaru się żenić ze swoją kuzynką. On tu sobie już kobietę życia znalazł i to dawno, dawno temu, chociaż nikomu się do tego nie przyznawał. Jest to Simka pracująca u niego w domu jako po prostu służąca. E, oni to ukrywali przez e, długi, długi czas. Podejdź tutaj proszę i się przywitaj. E, Boże, ty jesteś znowu flirciarska kobieto. Proszę cię, weź się ogarnij. Przywitajcie się tutaj ładnie, grzecznie, ponieważ no ja mam nadzieję, że E, odbędzie się tu dzisiaj nocny, niecny ślub, więc mój drogi, romantyczny, oświadcz się jej, bo jeszcze tego nie zdążyłeś zrobić, więc mam, e, mam nadzieję, że to zrobisz teraz i że ona cię przyjmie. Och, dobrze, super, bardzo, bardzo się cieszę. E, twój przyjaciel jest jak zwykle wkurzony. Boże święty, serce pełne urazy, flirty, współmałżonka. Tośka, weź się opanuj. Elegancko przeproś, przeproś swojego męża. Zachowuj się, dziewczyno. No błagam, naprawdę, robisz takie problemy. Ach, pogładź ją po policzku, bo tu się bardzo romantycznie e, zrobiło. Dlaczego masz ją zaprosić na noc? Bez sensu. Trzymaj ją za ręce. E, Tosia, no skoro oni chcą tu wziąć ślub, to weź tutaj, podejdź do niej, przyjazne i może, o, wręcz jej prezent. Nie wiem, czy ty masz coś, co się nada, ale tak, o, to jest świetny pomysł. Wręcz jej chryzantemę.
Ah. Uh, Farasa.
Wręcz jej, proszę cię, to sławo, chryzantemę, bo no musi mieć panna młoda kwiaty. No nie wypada, żeby tych kwiatów nie miała, prawda? A jeszcze najlepiej, żeby miała te kwiaty w formie wianka na głowie. Zamiast welonu, skoro welonu nie ma. Zobaczcie, jaka piękna simeczka. Ja bardzo, bardzo dziękuję Siri za zrobienie tej simeczki dla Ruperta. E, troszeczkę ją zmieniłam, zmieniłam jej stroje i tutaj fryzurkę na tą imprezkę, a, a tak to generalnie niczego takiego z nią nie robiłam. Być może jeszcze sobie do niej wejdę i troszeczkę jakiejś rzęski jej dam, bo muszę przyznać szczerze, że po prostu zwyczajnie zapomniałam. Ale ona jest tak ładna, bardzo mi się podoba ta simeczka, więc Rupert, bardzo cię proszę, weź ją jeszcze, yy, weź jej jeszcze okaż czułość, pokaż jej, jak bardzo ci się podoba w ogóle w tym wianku, że to jest w ogóle świetny pomysł, możesz powiedzieć e, Tośce, że e, pomysł miała po prostu e, rewelacyjny. Opiewaj partnera, tak, bo mój Boże, no tak, oni teraz oboje są flirciarscy i za chwilę tutaj będzie e, kolejna masakra. Ajajaj. A gdzie ty idziesz, Tośka? Aha, Tośka idzie... Tosia jest w ciąży! Moi drodzy, mamy nowe nubu. No, Paweł. Tak mi się przynajmniej wydaje, że będzie. No raczej, raczej te wymioty nie są przypadkowe. Yy, więc, moi kochani, zapraszam was, żebyście sobie tutaj usiedli z Tosią, a ty chodź tu i weźmiesz z Anną cichy ślub. Proszę, weź ślub z Simką Anną. No. Jak romantycznie.
Yanabi! Rashu! Amuki Shima.
O.
Aga.
No cudownie. No przeprowadzka razem, tak. Yy, tak, tak. Mm. Na razie wiecie co, zrobimy w ten sposób, że oddzielimy ich wszystkich tutaj od tego wielkiego domu. Tymczasowo, moi kochani, Rupert wróci do starego mieszkania w Britechester. Rupert, moi kochani, ma swoje plany i nie zostawi tak tego. On tak naprawdę jest bardzo przedsiębiorczym synem, synem, tak. On jest bardzo przedsiębiorczym simem i ma po prostu pieniądze gdzieś tam ulokowane w różnych miejscach i tak naprawdę spokojnie sobie poradzi. No czekał na taki moment, żeby poślubić tą swoją ukochaną, kiedy już będzie mógł jej zapewnić życie na odpowiednim poziomie i jest w tej chwili w stanie, znalazł pracę w innym mieście, nie tutaj w Britechester, całkiem nieźle sobie radzi, no ale ponieważ Britechester jest bliżej jego domu rodzinnego, więc chwilowo jeszcze zatrzymali się tutaj w tym małym mieszkanku na dole, ale już w kolejnych dniach będą jechać dalej. Więc oni tak naprawdę wszyscy za chwileczkę rozjadą się do domu, Rupert ze swoją Anią do nowego domu, a Tosia z Pawłem do rodziców i mam nadzieję, że nie będzie więcej takich akcji z, <laughs> z Tośką, bo to, co ona odstawia, jest naprawdę niemożliwe. Dobrze, kochani, mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Dajcie koniecznie znać, co myślicie w komentarzach. Nie zapomnijcie zalajkować i zasubskrybować, jeśli jeszcze tego nie robicie. Zapraszam również na naszego Discorda, do którego link znajdziecie w opisie. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia i pa pa!
Sama mnie znajdzie. Sama mnie znajdzie. Mam siedzieć bezczynnie, niedoczekanie.
I nie myliłem się, była tu. Ale wyjechała. Tylko dokąd? Popytam tubylców, na pewno trafię na jakiś ślad. Ups, a, a niech to dobry kotek.